Siemano, pokażę dzisiaj, jak zmodować sobie R C Bandito. Tu widać białe kółka, ustawienia, swobodny tryb celowania i będzie nam potrzebny jeden znajomy, który też ma arenę. Żeby założyć no, koła lub albo trzeba mieć jakiś pojazd z areny na kołach od Benego lub tam te Elegy, no niestandardowe, które można u Benego przerobić, lub jak ktoś ma jakiś inny modowany pojazd z tablicami Yanktona, zielonymi szybami, Secret Goldem, no może użyć tego pojazdu. Wjeżdżamy nim do warsztatu, klikamy opuść pojazd, podchodzimy do R C Bandito, ustawiamy sobie pierwszą kamerę i odchodzimy jak najdalej od Bandito, ale tak, żeby mieć tą możliwość strzałki w prawo. I teraz bardzo szybko, strzałka w prawo, A, lewy analog na dół. Trzeba patrzeć się tu w stronę tego wyjścia i kliknąć. Strzałka na dół, A lub X i lewy analog na dół. Tak, żeby nas tu obróciło taki właśnie, coś takiego. Potrzebujemy taki efekt, że nas tu obejrzy się dookoła. No patrzymy się w stronę tamtego wyjścia z warsztatu i klikamy strzałka w prawo i A, bardzo szybko i od razu lewy analog na dół. Teraz w przypadku pojazdów z areny tu musimy zmienić spoiler, bo one nie mają pancerza. W przypadku tego na przykład jakbyście używali Elegy lub innego pojazdu, to wystarczy zmienić pancerz. Jak to zmieniliśmy, dajemy start online ekipy. Można użyć te, wejść na ranking, jakąś ekipę pierwszą z góry i dołączyć do kogoś innego lub do znajomego. No na Xboxie znajomi działają, że można przez znajomych, byleby miał inny tryb celowania. Klikamy dołącz do gry, pierwszy komunikat sam nam się potwierdza, drugi wyskakuje, że jest inny tryb celowania, to dopiero to anulujemy, wychodzimy z tamtych komunikatów. Teraz wysiadamy z pojazdu, podchodzimy jeszcze raz do R C Bandito. Mamy strzałkę w prawo, ale tego nie klikamy, tylko teraz znajomy, który nam pomaga w tym glitchu, musi być u siebie w arenie, no musi mieć tą arenę i nas zaprasza. Nad minimapką nie wyskoczy nam powiadomienie, ale będzie słychać, że coś przyszło na telefon. Wyciągamy telefon, przyjmujemy zaproszenie do jego areny. Respimy się u niego, wychodzimy, wracamy do siebie i mamy już gotowe R C Bandito. Tu od razu pokażę, jak zmodować sobie pojazd przy okazji, albo pojazd, który nie wjeżdża do, nie wjeżdża do mechanika. Wychodzę od znajomego, wchodzę do siebie.
R C Bandito gotowe. I teraz tak, wsiadamy do pojazdu, który chcemy sobie zmodować. D-pad w prawo. Wysiadamy z pojazdu, podchodzimy do R C Bandito. D-pad w prawo, zmieniamy mu oznaczenie i robimy to samo. Start online, ekipy, rankingi, pierwsza z góry, jakiś tam gracz i klikamy dołącz do gry i anulujemy tylko ten drugi komunikat. No na Xboxie no na pewno działa to, że można przez znajomych. Tu na Playu nawet tego nie sprawdziłem. O, ten anuluję. Z tego wszystkiego wychodzę, wsiadam do pojazdu, daję gazu i auto gotowe. Teraz pokażę, jak zmodować pojazd, który nie wjeżdża tutaj do mechanika, jak zdobyliście go tam z Pegasusa, co pokazywałem ostatnio, jak można ten autobus czy ten Dunę. Tu chciałem spróbować bez wjeżdżania do mechanika innym pojazdem, jednak się nie dało. Trzeba jednak wjechać jakimś, obojętnie którym pojazdem. Tu kliknąłem dołącz do gry i miałem, czy na pewno, tu mi się sam nie potwierdził ten komunikat, dlatego tu mi nie zadziałało, jednak trzeba wjechać najpierw pojazdem, obojętny tu którym.
D-pad w prawo, wysiadamy. No i robimy to samo. Podchodzimy do R C Bandito. Dajemy w prawo, żeby przejść do tego menu tych mechaników, tam coś zmienić. No, zmieniamy oznaczenie. Start, czy tam opcje, ekipa, rankingi. Zobacz członków, dołącz do gry. No tutaj ten pierwszy komunikat sam się potwierdza, my ten anulujemy, zamykamy te menu pauzy. I teraz stąd biegniemy do pojazdu, którym nie da się wjechać do warsztatu i dajemy gazu. Chyba że ma znajomy może was zaprosi. Wsiadamy do, do pojazdu, dajemy gazu, wyjeżdżamy na zewnątrz. A są też pojazdy, tak jak w przypadku przyczepki przeciwlotniczej, ona no nim, nią nie wyjedziemy, no to wtedy znajomy musi nas zaprosić jeszcze raz do swojego, do swojej areny.